Siemanko, nazywam się Ania Durka, a oto ZAJEGRANIE. A jeśli lubicie gry, to dobrze trafiliście, bo to jedyny taki program w sieci, który w całości poświęcony jest wszystkiemu, co dotyczy komputerowej rozrywki. Dziś przyjrzymy się jednemu z ciekawszych uniwersów w świecie gier, znanemu zarówno użytkownikowi PC, czy czytelnikowi książek, no czy też graczom RPG-ów. Mowa o brutalnym, pełnym czarnego humoru świecie Warhammera. Na horyzoncie premier zawita niebawem 10. odsłona serii Total War, czyli hardkorowa strategia dla wyjadaczy. Fani Warhammera w końcu doczekają się nowej gry z ich ulubionego uniwersum, bo choć w przeszłości Games Workshop stawało w szranki z komputerowymi gigantami, wypuszczając seryjne gry spod szyldu Warhammera, żaden z tytułów nie zawładnął sercami graczy. A szkoda, bo świat młotka to niezwykle barwne uniwersum. Warhammer to świat wykreowany na bazie systemu RPG wydanego po raz pierwszy w 1986 roku przez wspomnianą firmę Games Workshop, a w Polsce przez wydawnictwo MAG. To jeden z pierwszych systemów, który zawitał nad Wisłę i natychmiast podbił serca graczy. W kolejnych latach wydano masę dodatków wzbogacających świat gry o nowe przedmioty, scenariusze, bohaterów niezależnych czy całe kampanie dla wielu graczy. Akcja Warhammera rozgrywa się przede wszystkim w fikcyjnym Starym Świecie wzorowanym na Europę z przełomu późnego średniowiecza i renesansu. W świecie tym występują cztery grywalne rasy: ludzkie, elfy, krasnoludy i niziołki. Krainy zalewane są nieustannie przez hordy chaosu, które wylewają się z północy globu, niszcząc i wypaczając wszystko na swojej drodze. Gracze doczekali się kilku tytułów, dzięki którym mogą zobaczyć świat Warhammera na ekranie komputera. Z tych najważniejszych warto nadmienić RTS z elementami RPG pod tytułem Dark Omen oraz Mark of Chaos. Oba tytuły mają swoich wiernych fanów i zebrały dość pozytywne recenzje, ale żaden z tytułów nie odniósł spektakularnego sukcesu. Dlaczego? Dodajmy do tego jeszcze takie tytuły jak Shadow of the Horned Head, Battle March czy sportowe Blood Bowl. Widać, że uniwersum to starało się być zaorane na różne sposoby, ale póki co twórcy nie trafili jeszcze na żyłę złota. Dziwi brak obecności konkretnego tytułu RPG rodem z Baldur's Gate'a czy Dragon Age. Przełomem miało być wydane w 2008 RPG MMO Age of Reckoning, które rzuciło wyzwanie samemu World of Warcraft i jak się można domyśleć, poniosło skromną klęskę. Również tytuły z drugiego uniwersum, czyli Warhammer 40 000, nie mogą przebić się do ligi najlepszych gier na rynku. Na rynku planszówek, karcianek, a przede wszystkim gier bitewnych z użyciem modeli Warhammer nie ma sobie równych i rządzi niepodzielnie. W niecyfrowym świecie niestety radzi sobie znacznie gorzej. Jeżeli podobał Wam się odcinek, napiszcie w komentarzach koniecznie, jaki kolejny świat, uniwersum czy system znany z gier chcielibyście, żebyśmy Wam przedstawili. Subskrybujcie kanał i dajcie łapkę w górę. No weź! Cześć!